Dopóki się nie okazało, że ma genialny wokal, mała dama z wielkim głosem. Anastasia w radiu Złote Przeboje.
Ding, de Horn, de passe immer op. Und wenn de.
Głosujcie na Radio Z.pl.
Powiedz to. Rozmówki francusko-polskie.
Je cherche cette adresse.
Ce n'est pas loin, vous pouvez y aller à pied.
Par où dois-je y aller?
Rozdział drugi. Podróż i zwiedzanie.
Natürlich die Frage, wer soll das alles bezahlen?
Jeżeli się umówiłam z nią na tę godzinę na ten spacer, to ja mam się upajać tą godziną, a nie być przy wyrzutach sumienia, że tyle rzeczy innych powinnam zrobić.
Mhm.
Ponieważ tak naprawdę ani wtedy tej godziny fajnie nie spędzimy, my z tą naszą znajomą czy przyjaciółką, nie odpoczniemy, bo kwestia kortyzolu, który, że tak powiem, związanego ze stresem się u nas uzbiera, to de facto wracając, zamiast właśnie być zrelaksowani,